Gość poranka.
Do Świąt Bożego Narodzenia coraz bliżej, aby wprowadzić się w ten klimat Bożego Narodzenia w Skórczu i nie tylko, w naszym regionie, w naszej okolicy. Wydarzenie w tym roku odbędzie się już po raz trzeci, wydarzenie, które właśnie w ten klimat, w tę atmosferę świąteczną, rodzinną, taką wspólnotową ma nas wprowadzić w Skórczu. Trzecia edycja Jarmarku Bożonarodzeniowego Kociewskiego, Jarmarku Bożonarodzeniowego w Skórczu, w sercu Skórcza, o którym dzisiaj porozmawiamy, o programie, o takie zaproszenie dzisiaj będziemy prosić panów burmistrza Skórcza Janusza Koseckiego. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
I pana Andrzeja Szarmacha. Dzień dobry.
Witam.
Cóż powinniśmy wiedzieć o tym jarmarku, kociewskim jarmarku? No już nazwa sama wskazuje, że to będzie impreza dla mieszkańców naszej okolicy. Skórcz na pewno, ale okolice Wolęta albo Łowo. W drugą stronę jadąc Mirotki, Smętowo na przykład i nie tylko. No, no nie ukrywam, ale no, wydarzenie chyba dla każdego, kto czuje się kociewiakiem i dla każdego, kto czuje się członkiem tej wielkiej, że tak powiem, rodziny.
Mirotki szczególnie pewnie bliskie sercu. <laughs>
Wzorem lat ubiegłych, czego możemy się spodziewać po tegorocznej imprezie?
Tak naprawdę myślę, że spotkania w fantastycznym miejscu, bo w samym centrum Skórcza na zrewitalizowanym kilka lat temu rynku miejskim. Miejsce, które tak naprawdę łączy wszystkich, bo spotykają się tam dzieci, młodzież, wszyscy przychodzą w to miejsce, żeby tak naprawdę wspólnie oczekiwać tego, co za chwilę nadejdzie, czyli Świąt Bożego Narodzenia i cieszyć się byciem ze sobą w tej przedświątecznej gali, w miejscu, które będzie przygotowane, będzie oświetlone, po to, żeby poczuć ten skurcz w sercu, jak głosi nasze hasło, aby być tak naprawdę i tworzyć tą wspólnotę oczekiwania.
Czyli reasumując tą wypowiedź naszego włodarza, burmistrza, myślę, że ja powiem trochę, co nas wszystkich czeka tego 6 grudnia i przede wszystkim zaczynamy, że to jest Dzień Świętego Mikołaja, czyli dzieci, które będą na tym jarmarku, mogą się spodziewać, aż 3 razy wchodzi Mikołaj, który będzie czekał na saniach stuletnich. Nie będzie zaprzęgnął, gdyż nie da rady, bo boimy się, żeby konie nikogo nie stratowały. Oprócz tego będzie karuzela, która będzie jeździła oczywiście za darmo. Czyli dzieci dostaną wiele niespodzianek dotyczących tego Świętego Mikołaja, gdyż tak pięknie się zbiegło. Oprócz tego czekamy, występują wszystkie lokalne zespoły, które są w Skórczu, których nie widać, nie wiemy, że są. Mówimy o naszej orkiestrze, wiemy, że jest. Potem mówimy o szkołach średniej, mówimy o szkole podstawowej, o przedszkolach, o występach zespołu typu Szpaki. Czyli wiele atrakcji, które będą uczestniczyły. Wszystkie szkoły, wszystkie instytucje są włączone w ten przebieg tego spotkania, gdyż mówię spotkanie, bo to jarmark to jest słowo piękne, ale chodzi o to, żeby przyciągnąć ludzi, którzy wypiją tą herbatę, postoją, będą mogli upiec kiełbasy, najeść, posmakować regionalnych produktów, a oprócz tego zrobić zakupy, poczekać, spotkać się ze znajomymi, posłuchać dzieci, wnuków, może babci.
Super, zapraszamy. 6 grudzień już niedługo, a fajnie jak was wszystkich zobaczymy. Oczywiście, jak pan Szymon mówił, oczywiście nie tylko. Nigdy nie zrobimy jarmarku jak w Wrocławiu, Gdańsku, pewnie i w Pelplinie, ale zrobimy klimat i czekamy na was, bo to jest to miejsce. Kto był, to pewnie przyjeżdża. Kto był i kto słyszał, z kim rozmawiam, jest zafascynowany, mówi, bo u was jest klimat. Żeby to sprawdzić, zapraszamy i ten klimat zobaczycie. Inaczej się nie da. A klimat się tworzy przez to, że jest to wieczór, palą się ozdoby, śpiewają ludzie i leci muzyka. Super, naprawdę uważam, zapraszam. Kto nie był, to zapraszamy. Kto nie był, zapraszam na herbatę. Stawiam tą herbatę. Bardzo serdecznie każdego będziemy witać.
Program bogaty, mówimy tutaj właśnie o występach, mówimy o tej atmosferze świątecznej, mówimy także o posiłkach, o tej gastronomii, to wszystko jest, to jest często chyba nieodłączny element przy okazji takich imprez, to pewnie jest po prostu niezbędne, żeby standard, tak, żeby taka impreza mogła się odbyć.
Standard.
No to jeszcze wróćmy do tego, co było poprzednio, czyli trzecia edycja Kociewskiego Jarmarku. Już pan wspomniał co nieco. Zaprasza pan tych, którzy jeszcze nie byli, a ci, którzy byli, mówią co? Jaka to jest impreza? Jaki to był jarmark?
Jarmark, który tworzy klimat. Klimat tworzy miejsce. Klimat tworzą ludzie, którzy uczestniczą w tym wydarzeniu. To wydarzenie jest niesamowite z tego tytułu, że przestali ludzie się spieszyć. Stoją, są, rozmawiają ze znajomymi, częstują się produktami, które można nabyć w straganach, które są. Ale jeszcze jedna rzecz, która istotna. W tym roku zamierzamy zrobić nie tylko dla ludzi, którzy kupują, jedzą, ale mamy pomysł, żeby również w jakiś sposób ludzie, którzy wystawiają stragany, na najpiękniejszy stragan, na najpiękniejsze oświetlenie czeka atrakcyjna nagroda, żeby zachęcić tych, którzy wystawiają, gdyż tworzymy klimat przez to, że tam to wszystko musi być podświetlone, bo jest ciemno, a żeby było widno, podświetlamy swój stragan, a oprócz tego może wygramy fajną nagrodę. Będzie powołana komisja, która będzie oceniała. Mamy na ten moment zgłoszonych prawie 70 stoisk, które już zgłosiły swój inwent, czyli będą, ale zapraszamy, mamy jeszcze miejsce. Ale nie dość tego, o nagrodzie nie mówię, gdyż będziemy mówić bliżej, jak będzie już ten czas spotkania i imprezy, a na pewno bardzo atrakcyjna nagroda czeka dla kramu, dla straganu, który będzie najładniejszy, oceniony przez komisję, która zostanie powołana.
70, już pan mówi, wystawców.
Tak.
I co znajdziemy na tych kramach, straganach właściwie? To są lokalne produkty, to się tak często ładnie mówi, ale co takiego będzie mógł nabyć każdy, kto przyjedzie do Skórcza 6 grudnia?
Oczywiście zaczynamy znowu od może jedzenia, które trzeba promować, gdyż koła gospodyń wiejskich, które będą uczestniczyły, wystawią przede wszystkim produkty, które same zrobią, które będzie można same nabyć. Oprócz tego spodziewamy się produktów typu będziemy robić andruty, wafle, które będą pieczone na żywym ogniu, czyli tak jak kiedyś u babci się robiło, obracaną taką patelnią, która będzie funkcjonowała, będzie można na żywo i za parę złotych kupić taki wafla, czy andruta, czy jak by zwał, to jak nie zwał, Gofra, który będzie można dodatkowo kupić. A oczywiście co do produktów, miody, skóry, działania związane z... No nie chcę teraz, pewnie tych działań wiele.
Tak.
To znaczy na pewno też będą wyroby z drewna, produkty lokalne, lokalni wytwórcy, rzemieślnicy, tak? Tak jak to bywa na jarmarkach.
Rękodzieło. Mhm.
Natomiast to, co tu też poruszaliśmy, o czym mówimy. Dla mnie przez te ostatnie dwie edycje najważniejsza była ta wspólnota, tak? Ta raz, że łączność pokoleń, o której już mówiłem, ale ta radość przebywania. Mieszkańcy, nie tylko mieszkańcy miasta, ale też właśnie okolicznych miejscowości bardzo się cieszyli. Bardzo się cieszyli z tego faktu, że mają coś blisko siebie, tak? Coś, co jest im tak naprawdę dane i jest to, no widzę, potrzebują tego, tak?
Czyli można powiedzieć, że ten jarmark właściwie wypełnił taką lukę, tak? Była taka pewna luka, być może wcześniej o tym nie wiedzieliśmy.
Myślę, że to było wszystko gdzieś tam daleko, tak? Można było jechać na jarmark do Gdańska, do innego dużego miasta, tak jak chociażby mówił tu Andrzej o Wrocławiu. A coś mamy teraz u siebie, tak? Coś, co widać było bardzo potrzebne, bo cieszy się ogromnym zainteresowaniem.
Mhm.
I możemy przyjść pieszo. Nie musimy używać samochodu, jesteśmy na miejscu, idziemy z nogi i możemy wrócić z tej nogi, czyli nikt się nie musi spieszyć. Wszystko jest tak w zasięgu. Nas jest raptem 3300 mieszkańców Skórcza, ale już gmina to już jest 8000, plus Osiek, plus Smętowo, plus Bobowo.
Mhm.
Zapraszamy wszystkich. Zapraszamy również z Gdańska i Wrocławia, jak wspomniałem, to nie, proszę <laughs> bardzo. Drzwi otwarte, to znaczy nawet nie ma drzwi, tylko chcemy, żebyście byli z nami, uczestniczyli w tym wydarzeniu.
Mhm. Ta kociewskość też tutaj ma znaczenie w przypadku, no nie bez powodu się w nazwie jarmarku pojawia. Podkreślenie takiej tożsamości kociewskiej.
Ja myślę, że tak, bo kiedyś ze znajomą śmieliśmy się, że pewnie jakby przestrzelić Kociewie, tak, z północy na południe, ze wschodu na zachód, to gdzieś ten Skórcz byłby prawie że w centrum tego Kociewia.
Mhm.
Dlatego chcemy o tym mówić, bo to nasza kultura, tak?
Mhm. No, myślę, że skoro mówimy o tym tutaj najbliższym naszym sercom regionie, to rzeczywiście chyba w okolicznych miejscowościach takich wydarzeń nie ma w grudniu.
Myślę, że są, bo po prostu my staramy się więcej serca w to włożyć, więcej pokazywać. Chcemy, żeby jak najwięcej ludzi uczestniczyło w tym wydarzeniu, bo to jest ważne właśnie, a mówimy kociewski, bo my wszyscy jesteśmy jo, stąd jesteśmy, nie jakoś obok.
Mhm.
Jo, ja tego używam, pytają, skąd ty masz, skąd ty mówisz. Jeżdżę trochę po świecie i jadąc wszędzie na świecie, będąc na każdej wycieczce, ja mówię, jestem ze Skórcza. Z dużym zdziwieniem, ale potem wiele osób sobie kojarzy, jadąc autostradą, jest taki zjazd na Skórcz. Czyli nie wstydzę się swojej regionalności, nie wstydzę się, że powiem jo, nie wstydzę się, że jestem kociewiakiem. I dlatego mówimy trzeci Kociewski Jarmark Bożonarodzeniowy. Kociewski, bo jesteśmy jo, stąd, a nie stamtąd.
Mhm. No i tutaj mówimy o rodzinie, mówimy o wspólnocie, to jest dla mieszkańców, ale także można powiedzieć, po tym co panowie mówią, że to jest także tworzone przez mieszkańców, przez lokalne instytucje, przez lokalne organizacje, czyli to jest to wszystko, co właściwie, to jest impreza, która ma nas tutaj Połączyć i zrzeszyć, ale także już zrzesza właściwie przy samej organizacji. Trudno jest także to wszystko tak logistycznie pospinać, jeżeli gdybyśmy tak spojrzeli na te wszystkie placówki, instytucje, które biorą w tej organizacji udział. Dużo czasu tego tutaj potrzeba i wysiłku, żeby to zrobić.
Może ja powiem, bo tobie będzie tak może nie wypadać, ale od pierwszej edycji tak naprawdę Andrzej z małżonką zaangażowali się w to bardzo.
Niezręcznie.
To jak gdyby był ich pomysł i oni to zaczęli tworzyć, a my po prostu współtworzymy, tak? Robimy to razem i tak naprawdę no to przynosi efekty. Znaczy efekty też przynosi to, że robimy to wspólnie. To nie jest jedyne przedsięwzięcie, które robimy razem, ale czy wyścigi MTB, czy różnego rodzaju wydarzenia sportowe i kulturalne, które dzieją się na terenie miasta, robimy wszyscy razem. Od kilkunastu lat nam się to udaje robić i widać tą więź, pomoc wzajemną. Jedna organizacja wspiera drugą i robimy to razem. A przy jarmarku, no to jak gdyby jest to clue całego roku i tych wszystkich wydarzeń. To jest miejsce, tak jak tu Andrzej powiedział, na to, żeby przystanąć, powspominać i być tak naprawdę ze sobą.
Jest to.
Mhm.
I włączamy również mieszkańców gminy, gdzie występuje zespół, pięknie śpiewający zespół z Barłożna. Mówimy o chórze kościelnym, który cudownie śpiewa, oprócz naszych wszystkich chórów, które występują, ale chodzi o to, że przyciągamy coraz więcej, coraz chętniej. Ci, którzy już wystąpili, rozmawiamy z nimi w jakiś sposób, podoba się im ta inicjatywa, bo są, można ich usłyszeć, a tak niestety tak środek jest zamknięty. Oj, nic się nie dzieje w tym Skórczu. Posłuchaj, popatrz, pewnie nie uczestniczysz, nie widzisz. A jest tyle wspaniałych imprez, które u nas są i wcale nie wiemy, że są, bo to wszędzie środowisko.
Mhm.
Ale posłuchaj, miej oczy i serce otwarte i bądź.
Mhm.
I będziesz uczestniczył we wszystkim.
Tak. A przy okazji też to okazja, żeby też troszeczkę dać się wykazać pewnie niektórym osobom, niektórym zespołom, skoro jest zespół, którego niektórzy może nie kojarzą, w Barłożnie jest kojarzony, może niekoniecznie w innej miejscowości, wychodzi na scenę, możemy go zobaczyć, posłuchać i to też przeżyć tak organoleptycznie, że tak się wyrażę. No nic, myślę, że... Czy trzeba coś zabrać ze sobą konkretnego?
Dobry humor.
Dobry humor.
<laughs>
Uśmiech. Może ubierzcie się cieplej, bo na pewno będzie śnieg, na pewno będzie zimno. Nie będzie padać nic intensywnego, tylko drobny opad śniegu, czyli w jakiś sposób to jest taki plan.
Taki mamy plan.
A oczywiście pogoda powie swoje, ale myślimy, że klimatu nie pogonimy, bo on już jest, on zawsze był i myślę, że po prostu go polepszymy i zapraszamy serdecznie. 6 grudzień, godzina 15. Będziesz później, będziesz wcześniej. Zapraszamy.
My dołączamy do tego zaproszenia. Dziękujemy bardzo. Trzeci Kociewski Jarmark Bożonarodzeniowy w sercu Skórcza. Miej Skórcz w sercu, wracając do tego pięknego hasła. Burmistrz Janusz Kosecki, Andrzej Szarmach. Dziękuję, zapraszamy.
<laughs> Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie.